dwudziestego trzeciego czerwca w Miejskim Domu Kultury w Łańcucie odbył się wyjątkowy koncert zespołu tańca estradowego Ekrol, wieńczący sezon taneczny dwa tysiące dwudziesty trzeci na dwa tysiące dwudziesty czwarty. To niezapomniane wydarzenie, zorganizowane w ramach zadania publicznego z zakresu kultury, nosiło tytuł W rytmie estrady. Młodzi tancerze zaprezentowali swoje umiejętności w różnorodnych stylach tanecznych, zachwycając licznie przybyłą publiczność energią i pasją.
On the strings. Fiddle man is coming to town. Everybody gather round. Listen to the happy sound of the fiddle man.
Koncert był przede wszystkim zwieńczeniem ciężkiej pracy zespołu i doskonałą okazją do podsumowania ich tanecznych osiągnięć. Zespół Ekrol po raz kolejny udowodnił, że taniec to nie tylko ruch, ale także sztuka wyrażania emocji. Każdy występ był prawdziwym widowiskiem, pełnym kolorów i dynamiki.